Dzień dobry Państwu, witamy z naszego studia Gazety Olsztyńskiej. Telewizja Gazeta Olsztyńska kłania się w Państwa domach, czy gdzie nas tam oglądacie. I, i wiem doskonale, wiem, że zawsze zaczynam rozmowę od tego, że dzisiaj jest wyjątkowy gość, ale dzisiaj naprawdę jest gość nad goście, gościni nad gościniami i jest to y, osoba, którą cenię nie tylko ze względu na wszystkie jej dokonania i na wszystko to, co zrobiła dla naszego miasta i dla naszego regionu, ale po prostu y, cieszę się, że jest ze mną ktoś, kogo bardzo cenię i wielbię prywatnie, jak kobieta kobietę. Proszę Państwa, przed Państwem moja gościni dzisiejsza, mój gość specjalny Irena Petryna. Yy, powiem gwoli, gwoli ścisłości tylko i wyłącznie, że pani Irena jest na dzień dzisiejszy, stan jest taki, bo nad tym bardzo trudno jest zapanować, to ja mówię, że na dzień dzisiejszy, jak nagra- nagrywamy tę rozmowę, to pani Irena Petryna jest pełnomocnikiem wojewody warmińsko-mazurskiego do spraw analiz w zakresie służby zdrowia. To się zgadza, pani Irenko?
Zgadza się, oczywiście.
Ale pani Irenka jest dzisiaj też moim gościem z drugiego powodu i występuje też w drugiej roli, bo występuje jako prezes Warmińsko-Mazurskiego Stowarzyszenia Forum Kobiet.
Od dwudziestu dziewięciu lat.
I w przyszłym roku w takim razie już możemy się, się pisać na fajną imprezę z okazji trzydziestolecia. Piękna, piękna rocznica, piękny jubileusz. No i właśnie w tej, w tej drugiej roli pani prezes, powinnam się chyba do pani prezes zwracać w ten sposób.
Może pani Ireno będzie prościej.
<laughs> Dobrze, zaraz to, to ustalimy. W każdym razie ta, ta druga rola, prezes Warmińsko-Mazurskiego Stowarzyszenia Forum Kobiet, to jest to sedno dzisiejszego naszego spotkania. Pani Irenko, moje pierwsze pytanie, co to jest Forum Kobiet i co takiego od dwudziestu dziewięciu lat robi Forum, że my kobiety możemy się czuć albo zaopiekowane, albo spokojne, albo bezpieczne?
Było to, jak wiemy, że bardzo dawno temu. Byłam posłem i postanowiłam, że trzeba coś zrobić dla kobiet, szczególnie dla tych kobiet, które nie mają szansy występować na co dzień w mediach, które nie są pokazywane, które nie mają jakiegoś wsparcia i zaplecza politycznego, że są to kobiety, które trzeba w jakiś sposób pokazywać, bo one są naprawdę wielkie w pełni tego słowa znaczeniu w swoich małych środowiskach, w swoich małych ojczyznach. I takie kobiety Właśnie chciałam pokazywać na tej gali, którą rozpoczynamy, rozpoczęliśmy już teraz, będzie po raz szesnasty, a od dwa tysiące ósmego roku, no co prawda z przerwami, bo COVID niestety nie umożliwił organizacji mhm. po prostu gali, że te kobiety trzeba doceniać, pokazywać i powiedzmy taką moją jakby myślą przewodnią to jest taki cytat, że kobieta to nie kwiat, który trzeba chronić, ale to drzewo, które potrzebuje przestrzeni, by stale rosnąć. To właśnie ta wyjątkowa siła w kobietach, ta zdolność pokonywania przeszkód, wyzwań, które na co dzień niestety, ale wszędzie napotykamy, czyni kobietę wyjątkową. I takie kobiety są w punkcie moim jakby zainteresowaniem, jeśli organizujemy galę. Natomiast w stowarzyszeniu, w poszczególnych kołach terenowych mamy różne kobiety, które chcą przyjść, które chcą się rozwijać, które chcą się uczyć, które chcą uczestniczyć w różnych kołach zainteresowań, gdzie podpowiadamy też, jak dbać o zdrowie, przez akcje, pobieranie cytologii, to stały się po prostu jakby powszechne. I całe na przykład autobusy przyjeżdżają do Olsztyna po to, żeby zrobić na bieżąco badania. Mhm. To współpraca międzynarodowa, którą również nawiązujemy. To głuchy telefon, prawda, który jest zorganizowany. Także po prostu wiele, wiele ciekawych akcji. Bardzo jest takie przejmujące, że dziewczyny, kobiety, panie z Forum Kobiet starają się pomóc. I każda akcja, powodzianie już są. Pożar gdzieś w jakiejś okolicy coś się wydarzy, już istnieje pomoc. No i oczywiście ta od trzech lat straszna wojna, która istnieje, to już koła po prostu poszczególne w pierwszej chwili pobiegły z pomocą materialną, żeby pozbierać rzeczy, żeby po prostu przewieźć to dla osób szczególnie potrzebujących, chociaż ta pomoc nadal jest czyniona, bo wiemy, że niestety, ale wojna za naszą dosłownie granicą trwa dalej.
E, tak, wojna trwa i e, Forum Kobiet, e, pamiętam jak trzy lata temu e, Praktycznie to, to, to był dyżur na zasadzie szpitalnego dyżuru dwadzieścia cztery na siedem, kiedy cały czas panie działały, bo tak się składa, że dzięki pani Irence ja też w niektórych sytuacjach, które Forum Kobiet samo tworzy lub w których uczestniczy, ja również mam zaszczyt przynajmniej się czasem temu przyglądać. W takich momentach, kiedy pani Irena mówi o kobietach, o kobiecości, ja się cieszę, że, że moja mama urodziła mnie kobietą i dumna jestem z tego faktu. Mam nadzieję, że inne kobiety też tak to samo odbierają. I mówimy też w kontekście Forum Kobiet o bardzo zaszczytnym tytule. O tytule Kobiety z charakterem, który to tytuł w tym roku zostanie po raz szesnasty przyznany.
Dokładnie tak.
I z tego, co ja sobie tutaj przygotowałam statystyki, to pierwsza gala odbyła się w dwa tysiące ósmym roku. Do, dotychczas zostały wyróżnione dziewięćdziesiąt trzy panie.
Zgadza się. O, a skąd pani to wszystko wie?
A proszę pani, to zawsze mój prezes powtarza, że dziennikarz to musi być bardzo dobrze poinformowana osoba. Nie mogę udzie-, u, u, po, po prostu zdradzać źródeł, ale, ale wiem.
To, drodzy Państwo, chcę zapewnić, że naprawdę pani Madzia jest bardzo dobrze poinformowana, bo dokładnie w tym roku, jak wręczymy statuetki, to będą dziewięćdziesiąt trzy osoby. Gratuluję pani Madziu.
Tak, i z tego jeszcze były y, trzy, trzy kobietki wyróżnione w tym, w tym czasie.
To już, to już wie pani, chyba ktoś podkablował, przepraszam, no bo trzy wyróżnienia faktycznie, dwa były w ubiegłym roku i w tym roku będzie kolejne jedno trzecie wyróżnienie.
Będzie to trzecie. Gala już za...
Gratuluję.
<laughs> Dziękuję pięknie. Um, w tym roku gala, gala będzie już za kilka dni i y, w tym roku no szesnasta gala, to jest szesnaście długich lat. Y, dziewięćdziesiąt trzy różne kobiety, bardzo różne kobiety, bo tak jak mówię, sama mam okazję przyglądać się galom i, i poszczególnym laureatkom tego zaszczytnego tytułu. Proszę powiedzieć, jak te kobiety się zmieniały przez te szesnaście lat? Bo na pewno gala z dwa tysiące ósmego roku to jest coś zupełnie innego niż to, co będziemy przeżywać znowuż za kilka dni.
Tak, dokładnie, dokładnie to są zupełnie jakby inne gale. Pierwsza gala, pamiętam, że była w muzeum w tej małej salce. Było nas naprawdę tam niewiele, prawda?
Mhm.
I pierwszą galę prowadziła pani Elżbieta Mierzyńska, dziennikarka.
Y, To był wówczas dziennik Pojezierza.
A tak.
Tak, i, i, i to się wszystko zmieniało, bo raptem to muzeum było malutkie. Coraz więcej przybywało osób. Zainteresowania również budziły osoby, których, które wyróżnialiśmy.
Tak.
Oczywiście kapituła za każdym razem, od pierwszego momentu ma zawsze duże trudności, żeby wybrać te akurat najlepsze. Z tym, żeby ułatwić pracę kapitule, przygotowałam regulamin.
Tak.
I ten regulamin jest obowiązujący, chociaż co prawda jest ciągle modyfikowany. W tamtym roku zmodyfikowaliśmy. W tym roku okazuje się, że, że kapituła kolejna ma pomysły, więc też na przyszły rok y, trzeba dostosować, jak to mówią, do aktualnej sytuacji.
Tak.
I właśnie z reguły to jest sześć kategorii, z tym, że kategorie się też zmieniają. Oczywiście kandydatek jest znacznie więcej, więc ustaliliśmy właśnie w kapitule, na posiedzeniu kapituły, że dyskutujemy dotąd, aż wypracujemy jednolite stanowisko. I praktycznie w tym roku wybrane panie zapadły jednogłośnie.
Mhm.
Tak samo jednogłośnie jedną panią jeszcze wyróżnimy, też po prostu jest to decyzja jednogłośna. Także cieszę się, a przede wszystkim no, chcę bardzo podziękować, że takie osoby chcą uczestniczyć w kapitule i brać na siebie obowiązek olbrzymi. Mi wówczas jest naprawdę łatwiej, bo tak to byłoby, no to prezes nie jest siedmioosobowa kapituła, to też bardzo serdecznie dziękuję kapitule za pomoc, bardzo merytoryczne jakby wsparcie.
Mhm. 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 Tak, kapitule dziękujemy nie tylko za moralne wsparcie, chociaż to oczywiście bardzo ważne, ale też dziękujemy za to, że stale y, pragną, stale Państwo pragniecie te kobiety zauważyć, te kobiety y, zauważać, doceniać i pokazywać je, tak, że oto, oto idzie ta kobieta, która dokonała tego, tego i tego, bo tak jak powiedziałam, ja w gali y, Kobiety z charakterem w, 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 ty, w tych chwilach, kiedy to naprawdę dzieje się coś niesamowitego na, na, na całej sali i, i pomiędzy gośćmi zachodzą cudowne relacje i cudowne więzi się nawiązują. Ja mam zaszczyt w tym uczestniczyć. Pani Irenko, a proszę mi powiedzieć, czy jest taka kobieta, może kilka jest takich kobiet, które z tych dziewięćdziesięciu trzech przez te szesnaście gal, przez te no, siedemnaście lat, mm, które zasługiwały na laur laurów, na tytuł tytułów, na wyróżnienie y, primus inter pares?
Oczywiście, że były takie kobiety, dokładnie.
I powiem, mnie w szczególności utkwiła pani profesor, notabene w tej chwili świętej pamięci, pani profesor Elżbieta Bandurska-Stankiewicz.
Mhm.
To jej się udało, to była siła pokazana kobiety, była niezłomność pokazana kobiety i walka o to, że ona wyznaczyła sobie cel, że zdobędzie profesurę, nie mając zaplecza uniwersyteckiego, bo wówczas jeszcze nie było po prostu uniwersytetu.
Tak. Mhm.
W związku z tym, no co by nie powiedzieć, to był przeogromny wysiłek z jej strony. Pokazała, że mimo wszystko obroniła profesurę, została profesor, profesurę otrzymała belwederską. Więc no, chyliliśmy czoła i cieszyłam się bardzo, że właśnie też wpłynął wniosek do kapituły o rozpatrzenie jej osoby. No oczywiście też kapituła była jednogłośnie podjęła taką decyzję, ale jest szereg kobiet, powiedzmy w tych małych środowiskach, w tych małych ojczyznach, które są doskonałymi sołtyskami, które prowadzą stowarzyszenia, które udzielają szereg po prostu różnego rodzaju pomocy.
Mhm. Mhm.
Więc naprawdę są to wspaniałe panie i, i osoby, które, na których można liczyć. Ja myślę, że te środowiska są dumne, że takie osoby są, że y, na przestrzeni też y, tych, no właściwie to szesnasta gala, ale plus dwa, bo dwa lata nie było, na przestrzeni tych lat też się zmieniały osoby, prawda?
Mhm. Mhm.
W pierwszej kolejności to były takie, a może tą zgłosić, tamtą, prawda?
Tak.
Nie był dokładnie dopracowany regulamin, a teraz regulamin jest upowszechniony, znajduje się na Facebooku, można przeczytać, wszyscy mają prawo zgłaszania, tak?
Tak.
Warunek podstawowy, żeby kryteria były spełnione, te, które ustaliliśmy w regulaminie.
Mhm.
I cieszę się, że bardzo dużo jest takich zgłaszanych młodych osób, chociażby poprzednia gala, prawda?
Tak.
To, to ja sama byłam bardzo zdziwiona, że tyle wpłynęło chętnych y, ofert, czyli powiedzmy wniosków, bo to składają stowarzyszenia, instytucje, osoby prywatne.
Tak.
No wiele, wiele, wiele możliwości jest, żeby takie osoby zgłaszać. Więc może, drodzy Państwo, spróbuję skorzystać i zaapelować, że jeśli takie panie są w waszych środowiskach, pamiętajcie, że w okolicach marca właśnie takie gale organizujemy, zgłaszajcie je, bo będzie bardzo miło, jak znajdziemy kolejny piękny rodzynek, który będziemy chcieli pokazać.
Mhm.
I mam nadzieję, że na tej gali, Panie Madziu, też będę miała przyjemność z panem Krzysztofem Wasilewskim prezentować właśnie takie perełki. I tu mi się tak nasuwa taki cytat, że właśnie siła kobiety nie polega na jej zdolności do bycia bezbłędną, ale na jej umiejętności pokonywania przeszkód. I właśnie są to takie kobiety, które właśnie napotykają przeszkody, nie zrażają się tymi właśnie przeszkodami, pokonują i są po prostu wielkie. I na tym polega ich wyjątkowość. Ja to bardzo cenię. Jestem taka dumna, kiedy wydaje się, że nie, już koniec, prawda?
Mhm.
Już przegrane miała, masz. A jednak przychodzi olśnienie, przychodzi, Pani Madziu, taki duży zasób siły. Ja to muszę.
Tak.
A jak nie, to nieraz się spogląda w górę i, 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 też, i też tam się właśnie może ta moc pomaga pokonać.
Tak. I stamtąd też przychodzi. Dokładnie.
I chciałabym powiedzieć jeszcze, co jest bardzo ważne, że nie mogą to być osoby, które myślą o sobie.
Mhm.
Nie chcę takich kobiet prezentować na gali. To mają być kobiety, które myślą o środowisku, o pomocy osobom potrzebującym, tym tak zwanym słabszym.
Mhm.
Takie to mają być perełki, które mają cel nadrzędny, cel, który jest akceptowalny przez ogromną ilość osób, czyli przez określone środowiska.
Mhm.
Takie chcę kobiety pokazywać, o takich chcę mówić.
E, widać gołym okiem, że pani Irenka się właśnie wzruszyła. I tak jest bardzo często, kiedy pani Irena mówi o kobietach z charakterem i o silnych kobietach, które, które właśnie urastają z kwiata do drzewa, a które każde, każde potknięcie czy każdą porażkę potrafią e, nie przekuć w sukces na zasadzie lekcji.
Przekuć w sukces. Tak, to była lekcja.
To była lekcja. Po prostu i idziemy dalej. Um, kim jest kobieta z charakterem? Ja doskonale wiem. Kim jest kobieta z charakterem, pani Ireno?
Więc jak już między innymi z naszej rozmowy wynika, że jest to kobieta, która przede wszystkim nie myśli o sobie, nie jest egoistką, tylko wyznacza sobie cele, te, które są potrzebne dla społeczeństwa, dla ogółu ludzi.
Mhm. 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 Mhm.
I w ten czas, jeśli ma wyznaczony cel, to krok po kroku, nawet jak ja często powtarzam, spadnie z drabiny o dwa szczebelki, to za chwilę się o trzy podniesie, jeśli przemyśli, znajdzie sposób, jak rozwiązać dany problem, jak, dano, jak dane wyzwanie po prostu pokonać.
Mhm. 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 Mhm.
Bo czy Róża nie ma kolców. Co prawda widzę wszystkie piękne róże z kolcami.
Mhm.
Takie jest życie nasze.
Tak.
W związku z tym trzeba tak to umiejętnie robić i pamiętać zawsze, że jeśli ty dzisiaj komuś pomożesz, jutro być może tobie ktoś pomoże.
Mhm.
I to jest taka zasada, którą powinny i wyznają kobiety z charakterem, bo to jest bardzo ważne.
Mhm.
Nie, nie przejść obojętnie od osoby potrzebującej.
Mhm.
Trzeba jej podać rękę w pełni tego słowa znaczeniu.
Mhm. Mhm.
A w różne są to sytuacje, w których pomyśl, że możesz ty się znaleźć w takiej sytuacji.
Tak, bo życie jest bardzo nieprzewidywalne i e, nie bez przyczyny w naszym języku e, funkcjonuje przysłowie raz na wozie, raz, raz niestety pod.
Tak jest. Raz pod wozem, niestety.
E, I, i, I bardzo dobrze jest o takich sytuacjach pamiętać, kiedy jesteśmy na tym wozie, no i żeby nie, nie robić za kozę do woza, to też jest ważne. Um, dwie są kobiety w moim życiu, do których rady, opinii, nawet krytyki yy, bardzo często się odwołuję i bardzo często proszę. Pierwsza jest moja mama i oczywiście ktokolwiek mnie zna, nie ma co do tego żadnych wątpliwości.
Na pewno nie ma.
Na pewno nie ma. Natomiast druga nazywa się Irena Petryna. I ilekroć mam, teraz pani redaktor się wzruszy, ilekroć mam em, taką zagwozdkę, czy taki problem, czy mm, zwyczajne, zwyczajne e, myśli e, bardzo przeciwne, to oczywiście opinia mamy jest ważna, no ale jeśli potrzebuję drugiego głosu, to jest to głos Ireny Petryny, do której dzwonię, bo akurat taką mam możliwość, takie mam szczęście, zaszczyt i honor, że mogę do niej zadzwonić zawsze. Wszystkim kobietom życzę i mam wrażenie, że pani się przyłącza do tych życzeń. Niedawno obchodziliśmy, kilka dni temu obchodziliśmy Dzień Kobiet, więc cały czas jeszcze możemy kobietom życzyć. Wszystkim kobietom życzę, żeby miały kogoś takiego jak mama i kogoś takiego jak Irena Petryna.
Pani Madziu, no chyba, chyba pani przesadza.
Ym...
No ja, ja się nie mianuję aż taką kobietą.
Nie, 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 nie. Ale, ale, ale pani się nie mianuje, ale to właśnie o to chodzi, że to, co pani powiedziała, pani nie myśli o sobie, ale za to ja myślę o pani. Koniec, kropka. Pani Irenko, przepadło.
Zapewniamy Państwa pod koniec tej przemiłej i pełnej wzruszeń rozmowy, że kolorystyka, jaką sobie wybrała każda z nas, to, że, to, że jest, to, że współgra, była kompletnie niezamierzona, ale po prostu my tak z panią Irenką egzystujemy. Za kilka dni zapraszamy na relację z kolejnej uroczystej, szesnastej uroczystej gali wręczenia y, tytułu i, i statuetek Kobiety z charakterem. Gazeta Olsztyńska oczywiście tam będzie, tam będę też, też ja będę kolejny raz mogła wzruszać się razem z laureatkami. Pani Irenie dziękujemy za, za galę, dziękujemy za forum, dziękujemy za wszystkie lata spędzone w Warmińsko-Mazurskim Centrum Chorób Płuc i y, dziękujemy za to, że Pani jest, po prostu. Państwa zapraszamy na obszerne relacje z gali i jeszcze raz powtarzam, każdej kobiecie życzę, żeby nawet jeśli sama nie jest kobietą z charakterem, kobietę z charakterem miała na wyciągnięcie ręki. Pięknie dziękuję za rozmowę.
Bardzo dziękuję pani, pani Madziu, dziękuję państwu za uwagę. No, pani Madzia wyjątkową tu glorię nieuzgodnioną wygłosiła. Ja po prostu powiem tyle, że staram się w swoim życiu zawsze pomagać. I wydaje się, że niewielka pomoc dla danej osoby znaczy wiele. Na przykład podziękowanie i przysyłanie mi serduszek bardzo mnie wzrusza i zachęca do dalszej pomocy. Ja tylko powiem tyle, że póki spojrzę w górę, Bozia da mi zdrowie i lekarze pomogą, to po prostu będę czyniła dobro, tak jak właśnie arcybiskup Piszcz ciągle wspominał.
Mhm.
Czyń dobro, a na pewno nie przegrasz. Więc czyńmy wszyscy dobro. Dziękuję bardzo.
Bo dobro wraca. Pięknie dziękujemy za uwagę. Jeszcze raz dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.